Witam wszystkich w pierwszym odcinku takim bardziej vlogowym i przy okazji pierwszym filmie na kanale w tym roku, który wstawiam. Dzisiaj nowy rower na tapecie. A na razie zacznę od bike checka, a później lecę na hopy, poskakać, obskakać, bo jeszcze nigdzie nim zasadniczo nie byłem, pomijając przejażdżki po podwórku. Więc tak, rama, jest to rama od NS-a, NS Majesty, limitowana edycja, sygnowana podpisem Sama Pilgrima, i której, żeby było ciekawiej, na cały świat wyszło całe 15 sztuk i jedna z moja. Prawdopodobnie jedna z niewielu w Polsce, może jest parę sztuk poza nią, o ile w ogóle jakieś są. Lecąc od ważniejszych rzeczy. Amor, chwilowo Santurek, za jakiś czas wleci również Suntour, ale Axon na powietrzu już, więc elegancko. Przednie kółko tymczasowe, ponieważ w tym, które miałem przedtem, padła mi piasta. Po wymianie piasty wejdzie z powrotem tamto. Opony, szwaby Billy Bonds z kremowym bokiem. Korby jakieś mafie, nie wiem co to jest dokładnie nawet. Wlatują nowe. Pedały NS-y Bistro. Tylnie kółko jest na piaście Dartmoor Real. Zwykła wersja, nie Pro. Obręcz jakiś Rodi. Nie wiem co to jest dokładnie. Jakaś tańsza, ale wytrzymała, polecam. Hamulce. Starcza 180 od Shimano. Zacisk jak i klamka. Magurka MT Sport 2. Kokpit. Kierownica Octane One Chemical 35. Mostek również Octane One Chemical 35. Stery Neko. Gripy Kulty Vansy. No i co tu jeszcze zostało? Siodełko Chromaga, Overture LD, czy jak mu było, nie pamiętam do końca. Do tego sztyca od Zooma. I co? To by było z bajczeku na tyle. Nic tu więcej nie ma, w końcu dirt. A, łańcuch. Nie wiem. A blacik Dartmoor Peacock, jeżeli dobrze pamiętam nazwę. No, więc to by było na tyle. Widzimy się zaraz na hopach. Dobra, tak więc jestem już na hopach. Zajechałem. Rower oczywiście też.
Hopy, trochę mokro jest niestety, no ale no tu nic nie poradzę. Jutro podobno będzie jeszcze gorzej, więc ja już stwierdziłem, że przyjadę dzisiaj. Jakbym miał się męczyć jutro w jakimś deszczu, czy jeszcze czy coś, bez przesady. Szkoda, bo to jest trochę przymarznięte, ale może to i lepiej nawet. No nic. Biorę się za to za skakanie. Trzeba przetestować sprzęta. Na hopach. Okej, tak więc po szybkim dokręcaniu korb jestem już na górze. Pierwszy przejazd hopek na tym rowerze. Pierwszy przejazd hopek od dawna. Bo długo byłem teraz chory i to mnie wykluczyło w ogóle z jazdy. Tak więc nie ma co przedłużać. Oby się nie zabić. O ja pierdolę. No, jest git. Poza tym, że w większości nie doleciałem, to jest git. Nie czuć jakiejś olbrzymiej różnicy, aby telefon odłożę. <coughs> Bo wolałbym, żeby ten nie skończył tak jak ostatni, który po nieszczęśliwym lądowaniu na jednej z hopek no był złamany w pół praktycznie. Co mogę powiedzieć o tym w ogóle rowerze? Na pewno jest krótki. Jak przymierzałem tą ramę do mojej starej ramy, no to z 500 metrów różnicy tu było, więc no trochę to jest. Na pewno tylnie koło jest bliżej tej rury, bo w mojej starej ramie no to początek koła był gdzieś tu, od tej rury. A jeszcze tu była dłuższa, więc no to robiło no grubą robotę. Na minus oczywiście. Teraz jeszcze szybciej trochę. No i zaliczona, prawie. Tobogan. Uhu. O. Prawie no foot. Prawie no hand. To jest to. O, czas skakać dalej. Nie ma takich długich przerw. O, o, nie odbiło. No tak. Nie dziwię się, jak trafiłem tu, bo z faula, bo ktoś sobie kołem przerył. A ziemia jest zamarznięta, więc nic z tym nie zrobię. Tak to jest z tymi miejscówkami. Przyjdą, coś poniszczą. Ale nie, git, git generalnie. Myk. Manual. Uuu, wyszedł. Oby to drewno nie okazało się ślizgie.
Hopla. O, niedolot. Nie, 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 nie. Nie chcę tego. O, ale nie doleciałem. Aż się łańcuch naciągnął. O! Dobra, odpaliłem się trochę. Manual, a nie udał się. Ło. Przód mi aż odjechał z wrażenia. Ja bym to chyba spróbował polecieć. Tylko... A nie, bo tam jakieś debile <laughs> położyły leżak na wybiciu. Tylko czy to nie jest za mokre? No. Trochę średnio jest. A, chyba to odpuszczę. Dzisiaj. Jeszcze będzie jakiegoś edita skleić. Ale to może bardziej ze streetu niż stąd. No tu i tak nie ma za dużo ciekawych rzeczy. Albo coś tam się wytnie potem. Dobra, szybciej. Szybciej, szybciej. Jest. Woo! Mamy to. Sklejone. Elegancko. A już się bałem, że nie dolecę. Trochę na początku, ale doszło parę korb i się udało. O Jezu. <laughs> Tą hopę też trzeba będzie odnowić całą. Ale chyba skoczę na razie. Zobaczymy. Wiecie, się nie doleci. I tyle. O, tu już widzę, <laughs> były sadzone niedoloty. Ale to chłopaki na fullach na pewno nawet nie poczuli, <laughs> że nie dolecieli. Ostatni raz jak byłem na hopach to 1 stycznia, kurde. Byłby film z tego na kanale, ale niestety karta, na którą wszystko miałem nagrane, wszystkie klipy, dodatkowo klipy z ekipą z Rawicza, która wtedy przyjechała, no, uległy zniszczeniu. Więc niestety. Dlatego od praktycznie końca listopada nie ma żadnego filmu na kanale w ogóle. Więc pierwszą omijam w ogóle.
Ajdź. Kurde, mogłem tej pierwszej nawet nie omijać. Bez problemu w ogóle, sklejone. Okej, fałszywy alarm, łopata jednak była schowana przez innych, gdzieś w innym miejscu po prostu. Tak więc szybkie kopanie. Trzeba tutaj wszystkie takie miejsca popoprawiać i wtedy kleję 180. Okej, lądowanie pięknie poprawione. Można się brać za skakanie dalej. Wykatowanie 180, a z czasem i 360, żeby nie było wątpliwości. Nie wiem, czy dzisiaj, raczej się nie podejmę już, ale do odważnych świat należy. Okej. No to jakieś lightowe triczki, a na końcu 1.8. No, prawie odjechane, ale generalnie średnie bym powiedział, średnie. O Jezu, za ciężkie przyłożenie na takie rzeczy. Pierwsza fajna linia w ogóle, bo wczułem się na pierwszej hopie w końcu. Udało się fajnego triczka wysadzić. O! Za bardzo na bok. Co by teraz? Whip, tobogan, nic i 180. Może się uda. Dobra, whip nie wyszedł już. Tobogan wyszło. Ło, za bardzo się zawinąłem. Muszę poprawić technikę przy 180 i generalnie rotacjach w bok, bo no, coś nie wychodził. Albo w sumie większą prędkość muszę chyba wziąć na to. Chyba tu przyhamowuję zawsze. A to może być też kwestia tego, że po prostu jest za mało lotu i nie zdążę się obrócić odpowiednio. Nie wywaliłem się ani razu jeszcze. A też fajne. Udało się. Jak korbki. No, nawet nie latają na boki za bardzo. Teraz trochę szybciej. Whipek. Tobogan. No hand. I myk tire grab pierwszy w tym roku. Chyba pierwszy w tym roku. Udał się. To najważniejsze.
Wow! Odjechana! Wow! Wow. Dobra. No to lecimy coś. Losowe triki. Niedolot. Generalnie to wpadłem na całkiem głupi, ale fajny pomysł. Czyli przeskoczenie tej kanapki. Kanapy tu z góry. Wezmę sobie stąd rozpęd, żeby nie było, że tylnym kołem wyląduję jeszcze na kanapie. I oby się udało. O! <laughs> Tak. Tylnym kołem walłem w kanapę. Ale to przez to, że lekko zwolniłem na samym końcu. O, jest. <laughs> Ale walłem ładnie. Ale to nie może tak być zostawione. Powtórka. Trzeba to jeszcze raz klepnąć. To mi nie da spokoju. O, aż w nogach poczułem duży flacik. Tak się jeździ. Dobra, lecę. Może się teraz uda. O! O! Znowu walłem. Przytarłem dupą około tylnie. Ale nie zahaczyłem. Jak mnie nogi teraz bolą. Całe stopy. O Jezu. Ale zaliczone. Flacik z metra. No, może na trochę lepiej jak metr. A, słabo trochę, aby one hand. Ale przynajmniej reszta ładnie weszła. O! Opla.
Doleciane. No, prawie. I po bandzie. Trochę krzywo. I koniec. I tą hopę trzeba kiedyś w końcu <laughs> zrobić, bo zmarnuje się tylko. A jak będzie zrobiona ta hopa, lądowanko mniej więcej tu, a tam będzie kolejna. Jeszcze jakieś muldy dla przyspieszenia. I tam mniej więcej jest takie obkopane trochę między tymi dwoma drzewami pierwszymi. Ja to będą hopy mniej więcej jak te. I to wtedy to będzie cała taka długa linia będzie. I będzie elegancko taki wtedy. I tu jeszcze, tam będą jeszcze z dwie takie duże hopy przynajmniej. Ucieszę się, jak w tym sezonie się <laughs> chociaż jedną uda wybudować. Bo no kopanie takich lądowań wielkich łopatą, no to nie będzie należeć do najprzyjemniejszych, ale zobaczymy. O, lepiej. Ładny. Odjazd na manualu. Jak pięknie. Hopla. Podbicie z nogi nie wyszło. Muszę się tego przyuczyć tutaj, bo to jest fajny triczek. Trochę szybciej, trochę szybciej. Ops. O, teraz fajna prędkość. U, blisko nie do lotu, <laughs> niestety. Mimo fajnej prędkości. Dobra, teraz polecę sobie średnią linię, czyli tą po lewej. Może się razem z pierwszą hopą. O Jezu. O, za wolno. <clears throat> Za wolno. Gruby niedolot był. O, tu są ślady aż przy samej krawędzi. I dlatego właśnie ta hopa musi być przerobiona. No nawet jak sobie ją tu ładnie wyląduje na środku, nie? No to prędkość nie istnieje na niej. No niestety. Będzie normalnie w rozmiarach gdzieś tego. Albo tamtej nawet. Taka porządna już generalnie. Tu ten bok się ładnie obkopie. Może już to mówiłem. Chyba nie. Lecę tą linię jeszcze raz. Średnią. No ale bez tej pierwszej, bo to się nie da polecieć przecież. O. Uuu. No więc widzimy się na ulicy w sumie. Policja.